Cześć kochani, tu Daria z Laboratorium Papieru. Przychodzę do Was z nowym albumem. Niestety słońce nie bardzo chce świecić, więc jest dosyć ciemno i nie wiem, ile zobaczymy z tego. Mam nadzieję, że całkiem sporo. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać ten oto album, ale najpierw może zacznę od tego, z czego go przygotowałam. A przygotowałam go z tej oto kolekcji z Actiona. To jest Basics. I zużyłam, nie wiem, z 3/4 kolekcji. Chyba tak. Chyba 3/4. Używałam do tego albumu dwóch dziurkaczy. Jeden to jest dziurkacz Marthy Stewart taki. Zakupiłam sobie kiedyś na bazarku. A drugi to jest taki. To jest EK Tools. Do tego wszystkie strony z kolekcji są pociągnięte tym tuszem Black Soot Distressing. I to, co jest na złoto embosowane, to jest puder z Agaterii złoty. I jeszcze dwie rzeczy. Jedna to są karty i dodatki do Project Life'a z Becky Higgins. Bardzo mi pasowały kolorystycznie, więc je tutaj wykorzystałam dużo. One mają tekturki, mają karty, także fajnie mi spasowały. I koronki. W albumie będziecie widzieć kwiatki. Tu Wam pokażę, może będzie lepiej widać. Będziecie widzieć kwiatki. Wycięte to są z takiej taśmy i ona jest kupiona na AliExpress. I jeszcze jest taka koronka. Ja ją przecięłam na wzdłuż. O, tak ją cięłam i takie połówki wykorzystywałam. I co jeszcze? Wykorzystałam też wstążkę zwykłą atłasową. Wykorzystałam też wstążkę, to jest szyfonowa, złota i czarna. I mamy jeszcze kropelki. A to są emaliowane kropki z Rosie Studio z Empika. Ja kupiłam je kiedyś na wyprzedaży. No i przejdźmy do samego albumu. Album ma wymiary 19,5 na 25,5, a grzbiet ma 6,5 cm. I teraz na grzbiecie mamy element właśnie z tej Becky Higgins, naklejony na czarny papier i podklejony na kosteczkach 3D. Na okładce mamy bąbelki tutaj. Coś widać? Bo nie wiem, jest ciemno trochę. Spróbuję rozjaśnić ten filmik w programie, ale zobaczymy, co wyjdzie z tego. Tutaj mamy koroneczkę. Tutaj też mamy kartę właśnie z tego zestawu z Project Life'a. Te tektureczki też są stamtąd. Kwiatuszek jest z tej taśmy, co Wam pokazywałam. No i papier oczywiście z kolekcji, narożniki do zabezpieczenia. A z tyłu wygląda tak. Jest tylko moje logo, nic więcej. Album jest zawiązywany na wstążkę, właściwie na dwie.
I ma 5 kart, 5 stron właściwie. I teraz tak, na pierwszej stronie mamy kartkę urodzinową w kształcie taga na 50. urodziny, bo album jest prezentem na 50. urodziny. Wygląda tak. Tutaj użyłam wykrojnik, właściwie wszystkie wykrojniki są z Ali tutaj użyte. Z wyjątkiem tego tutaj to są róże wycięte z Timaholca. Tu kieszonka też jest z Ali, podklejona kalką i wstążeczka, także tutaj jest miejsce na tego taga. I co my mamy? Na pierwszej stronie mamy kieszeń, która nam przytrzymuje klapkę. W kieszeni mamy jedną matę czarną na zdjęcie. Wszystkie są opisane, że tu ma być zdjęcie. Mamy kartę z tej do Project Life'a. Tutaj na klapce mamy miejsce na zdjęcie. O, tu jest mata zrobiona, już podniesiona delikatnie, żeby była 3D. Tu jest wycięte dziurkaczem. I z drugiej strony wygląda tak. Tu jest miejsce zostawione puste. Można tutaj też wkleić zdjęcie. Myślę, że dorobię jeszcze parę mat, tak żeby je dołożyć, żeby ewentualnie można było sobie tak wkleić jeszcze. Albo tak. Zależy, co tam komu będzie pasowało. No a na samej tej kieszonce mamy wycięte listeczki z Ali i tu są elementy też z tego Project Life'owego zestawu. Każda strona posiada kieszeń na matę i z matą na zdjęcia, o. I z racji tego, że mi wpadała ta mata za bardzo, jak wycięłam, bo sobie źle zmierzyłam, to dokleiłam koronkę i po prostu za tą koronkę się ciągnie, a przy okazji ładnie to wygląda. Na drugiej stronie mamy ramkę na zdjęcie, to jest za folią, tutaj się wyciąga, a nie będę wyciągać, bo potem będzie ciężko włożyć pewnie. Mamy napis Happy, to też jest z tego zestawu Project Life'owego, podkleiłam go tylko czarnym papierem i wycięłam. Tu mamy kwiatek z tej taśmy, o której Wam mówiłam. Tutaj mamy jedną wielką kieszeń głęboką i to był w sumie błąd chyba, bo ciężko tą matę wyjąć i ją włożyć. Powinna być z tej strony, no ale jak człowiek nie myśli, no to tak jest. Ale wyjąć się da, włożyć też się da, więc myślę, że da się to jakoś wykorzystać. Z tej strony mamy wodospad. Tu jest napis Real Life i to jest napis bodajże z Kaisercrafta. To jest wyembosowane właśnie Tym pudrem od Agaterii. Wodospad jest zamykany na wstążeczkę. No i tu się podnosi. I na samym końcu też wkleiłam matę na zdjęcie. Więc sam ten wodospad pomieści 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 zdjęć, więc bardzo dużo. Generalnie album nawet nie liczyłam na ile zdjęć, ale też całkiem sporo się tu zmieści. Zawiążemy z powrotem. Moment, moment. Ok. Na następnej stronie mamy shaker. Na belly bandzie. I to jest po prostu ten element wycięty, to są też wykrojniki z AliExpress. Wycięty kilkukrotnie w czarnym papierze, ponaklejany jeden na drugi. Na dole jest folia, na górze jest folia, tak żeby było widać to tło tego belly bandu. Tam jest jeszcze napis, to jest z actionowych tych zestawów na kalce. No i w belly bandzie mamy jedną matę taką i dwie czarne, z tym, że jedna z nich jest książeczką. Papiery te actionowe bardzo fajnie mi się z nimi pracowało, są piękne. I w sumie nie było dosyć trudno, pomimo tego, że są dosyć wzorzyste, to fajnie ze sobą współgrały. Na następnej stronie mamy głęboką kieszeń, tu mamy napis Together Anything is Possible i to jest napis ze stempli Simon Says Stamp. Jakoś tak. Chyba tak. No i tutaj mamy dwie karty te Project Life'owe, plus matę, plus książeczkę. Ok, na następnej stronie. Te dwie strony są bliźniacze, są wiązane na wstążeczkę, bo się otwierają. Na tej głównej stronie mamy ramkę na zdjęcie, ona jest wyciągana do góry. Tutaj mamy napis We Are Family z kwiatuszkiem i ten napis jest też z wykrojnika z Ali, tak samo jak ten Life is Good. Dokładnie tak samo. No i jak otworzymy, to tu mamy dwie maty już przyklejone na zdjęcia, też podniesione, bo tutaj jest zrobiona taka opcja, żeby właśnie było więcej miejsca. No i tutaj mamy wodospad na zdjęcie pionowe i tutaj tych zdjęć wejdzie 7. I druga strona wygląda dokładnie tak samo. Proszę bardzo. Dokładnie tak samo. Tutaj jest wodospad. To sobie zawiążę może od razu.
Jedno się udało. Generalnie w tym albumie nie wykorzystałam żadnego magnesu. Stwierdziłam, że tym razem sobie odpuszczę, postaram się zrobić coś innego, tym bardziej, że ja zwykle właśnie na magnesach robię. Tym razem stwierdziłam, że pokombinuję zrobić coś innego niż zazwyczaj. Idziemy dalej, tu mamy kieszeń podwójną. Na tej płytszej kieszeni mamy element z wykrojnika, mamy znowu tego kwiatka i element z tego zestawu Project Life'owego. W pierwszej kieszonce mamy karty, 3 z tego zestawu plus matę na zdjęcia. Tutaj akurat na dwa zdjęcia. Ok. No i w tej głębszej, o, tu mi się coś zagięło, trudno się mówi. Jest jedna, druga z zestawu plus taka podwójna. Ok. Na tej następnej stronie mamy klapkę podnoszoną i na tej klapce mamy miejsce na zdjęcie za folią, mamy napis Family is Everything i to też jest chyba z Simon Says Stamp wyembosowany napis ze stempla i wycięty po obrysie. Tu mamy ten nasz dziurkacz brzegowy z Marty Stuart. Tu mamy miejsce na jedno zdjęcie. Tu ewentualnie można sobie jeszcze coś dokleić. Plus dwa zdjęcia poziome. I na ostatniej stronie mamy, powiedzmy, wodospad, chociaż to wodospadem nie jest, to są otwierane po prostu miejsca na zdjęcia. O, na 6 zdjęć. 7 łącznie. I generalnie tak by się prezentował ten album. Napracowałam się nad nim trochę, ale jestem z niego bardzo zadowolona. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że osobie, która go dostanie, też się będzie podobał. Album się od góry prezentuje tak. Mam nadzieję, że ta osoba będzie zadowolona i go wykorzysta, włoży tutaj jakieś naprawdę fajne zdjęcia, takie rodzinne. O. I że będzie gdzieś stał na półce i cieszył oko. Dajcie znać, co myślicie o tym albumie. Czekam na Wasze komentarze. Jeżeli Wam się album podoba, to dajcie łapkę w górę. Odwiedźcie też moją stronę, tam na pewno będą zdjęcia. Będzie można sobie obejrzeć więcej szczegółów, bo wiadomo, jak to na filmie. Zawsze tam coś może uciec. I co, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!